Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku redlenie ziemniaka. Ostatnie już w tym sezonie. Nałożyłem trochę obciążników na radełko, żeby lepiej w ziemię wchodziło. Redlę tylko Redsonie, bo tutaj Gala nie potrzebuje, ona była wcześniej też dość wysoko właśnie obsypana. Wineta też nie potrzebuje, ze względu na to, że te ziemniaki też nie rosną jakoś, płytko. Najbardziej właśnie w tym czasie obredlenia wysokiego potrzebuje Redsonia, ze względu na to, że płytko ziemniaki zawiązuje i aby ograniczyć straty właśnie związane z zielenieniem ziemniaka, warto ją wysoko obredlić. O, ja wam pokażę. Można się przewrócić. Łęty no praktycznie po <laughs> pas. Tutaj lekko one są tak rozjechane, ale nawet nie rozjechane, one są tylko lekko tak przyłożone. O, tu muszę dlatego, bo to mi niszczy, nie mogłem tego wyjąć. Łęty są tak trochę przyłożone, ale to nie szkodzi, one się wyprostują. Właśnie dlaczego Władek nie jest obniżony? Żeby właśnie nie niszczył mi tak w ziemniakach, bo mam ramę od tura, ale obredlone wysoko. O to chodziło. Rama od tura jest dość nisko, ale powiem wam, że w tym ustawieniu oryginalnym to jest idealnie do ziemniaka. Tutaj jak wygląda po redleniu, staram się najgłębiej jak się da. Ustawiłem. No i mam nadzieję, że w tym roku będzie dużo mniej zielonych jak w zeszłym. Szczególnie, o, tu lebioda. Szczególnie, że w zeszłym miałem właśnie z tym duży problem w Redsonii, że była zielona, dlatego że no nie była na głęboko obredlona w tym właśnie ostatnim czasie. I w tym roku właśnie, no cóż, trzeba uczyć się na błędach, trzeba poprawiać.
Te błędy. Jeszcze sobie ustawię, żeby było najgłębiej jak się da. Jeszcze nawet specjalnie ciężarki z Władka nałożyłem, żeby jeszcze głębiej to ten opielacz wchodził. Mogę wam jeszcze, jak chcecie, pokazać galę. Tutaj gala. O, tak to wygląda. Ona tak to obredlona wystarczy, bo nie rośnie na szczęście tak płytko jak Red Sonja, a nie chcę w nią wjeżdżać, bo już zaczyna międzyrzędzia zakrywać miejscami. A z kolei w Winetę też nie chcę wjeżdżać, bo ona głęboko rośnie. Nie potrzebuje takiego obredlania. No i jest też to wcześniejsze wystarczy w niej, nie? I boję się, bo te krzaki jeszcze wyższe są i je to mógłbym poniszczyć. I już, no jak widzicie, już zaczynają kwitnąć. Z kolei Red Sonja właśnie jeszcze przed kwitnieniem jest. Krzaki też ma dość wysokie, ale no wymaga tego. Już wolę nawet trochę tego krzaka poświęcić, bo i tak naciągnie ten ziemniak, jak potem pół plonu wyrzucić, bo zielone. Więc no, trzeba po prostu wybrać, co jest lepsze. Jeżdżę powolutku pierwszym biegiem, żeby tego ziemniaka jak najmniej uszkodzić. O, tak to wygląda. One trochę się kładą, ale staną. Spokojnie na 800 obrotów do 1000, żeby no nie było za szybko, bo to nie może być szybko, po prostu no nie może. To są takie prace, że nie ma się co śpieszyć. Dużo tego nie ma, bo ile tu? 2, 4, 6, 8, 10 rzędów. Takich długich to tak chwila, moment będzie. Więc tak to wygląda u mnie. No, jeszcze może nagram, jak będę talerzował John Deere'em, ale to zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie z tym. Bo ostatnio u mnie średnio z tym nagrywaniem, przyznam. No trochę się niszczą krzaki, ale nic. Co poradzę.
Rozstaw jest dobrze ustawiony, ale no cóż. Tak jak mówiłem, no trzeba wybrać. Czy wolimy mieć zielone ziemniaki, czy jednak ładniejsze, czy jednak mniej tych zielonych. Ale myślę, że one się odbudują jeszcze. No. A Władek, jak widzicie, teraz chodzi dobrze. Brakuje mi w nim bardzo właśnie 4x4. Mocy ma, ale nie ma przyczepności. Przyznam się, że wystawiłem go na sprzedaż na Marketplace na Facebooku. Niestety, no właśnie przez ten brak napędu, no potrzebuję ciągnik z napędem już troszkę większy, żeby miał większy udźwig podnośnika. Władek fakt fajny do tych takich lekkich prac, typu właśnie redlenie ziemniaka, obsypywanie, ale no niestety no potrzebuję coś z mocniejszym podnośnikiem, żebym mógł tym jeszcze pryskać, żeby to właśnie jeździło cały czas na wąskich kołach. No i 4x4, żeby to móc sadzić tego ziemniaka normalnie. Tak jak teraz mam sadzarkę S211, to no Władek w niej się może zamęczyć. No, chciałem bardzo przejść właśnie na rzędy rozstaw 75 cm, żeby właśnie ograniczyć ilość tych zielonych ziemniaków, bo to było bardzo, nie ukrywam, takie frustrujące, że człowiek kopie, a tu same zielone wychodzą i no niestety też teren, na którym pracuję, tego wymaga. I cóż, no tak jak mówiłem, wybory, wybory i wybory, no rolnictwo to jest ciągłe podejmowanie decyzji, a zrobić tak może, a może tak. Trzeba wszystko ważyć, co najlepsze, tak? Bo możemy coś sobie, trzeba wyważyć, co nam da, czy jednak właśnie te korzyści z tego, co zrobimy, będą wyższe jak straty, gdy czegoś właśnie nie zrobimy. No. Rewersik elegancko działa.
Bez zgrzytu. Sprzęgło ładnie wyregulowane, no. Wspomaganie leciutko chodzi, szczególnie nawet widać tutaj po tym, że tura ma założonego, no nie zdejmowałem go, bo powiem szczerze, z tym turem to jest trochę problem, jak on, to ciężko go, trzeba go jakoś podpierać, on nie ma tych łap, nóżek, to tak trochę niebezpiecznie jak jest zdjęty, bo nie daj Bóg jakieś zwierzę podejdzie, dziecko i się przewróci na niego, w sensie tur się na dziecko przewróci i problem potem, więc lepiej niech on nawet jeździ czasem na tym ciągniku. O, jak ładnie idzie, ale sucho! Zobaczcie, jak się kurzy. Jaki tuman kurzu. Masakra. Nie pada już. Tak. Ojej, ale mi zakurzyło. Tak jak nawałnice w Polsce przeszły. Potężne. Że ludziom gradobicia niszczyły wszystko i no cały dobytek tracili przez wiatr, gradobicia, ja im szczerze współczuję. Tak u nas jest no potworna susza. Mało co padało. Nic. W sumie od ostatnich 2-3 tygodni nic nie padało, nie? I to jest takie, co może obniżyć plonowanie, ale no niestety, no można w sumie tego ziemniaka nawadniać, no ale też zależy, czy ktoś ma sprzęt do tego, tak? Bo no ja na przykład nie posiadam sprzętu do nawadniania i jestem no uzależniony od pogody. W 100% uzależniony od pogody. Bo nie ukrywajmy, bez nawadniania to w dzisiejszych czasach ciężko. Ale trzeba robić jak się da, najlepiej. Trzeba zbierać wiedzy i wykorzystywać tą wiedzę w 100%, jak nie w 110, w 120. Bo w sumie człowiek całe życie się uczy i o, tak jak ja, no z roku na rok coraz ładniejszego mam tego ziemniaka, nie ukrywam. W tym roku to już w ogóle jestem chyba jak żadna katastrofa nie przyjdzie ani nic, to będzie najładniejszy ziemniak, jaki w życiu miałem. Więc no, oby się udało wszystko.
No to słuchajcie, ja nie będę przedłużać, taki vlog 12-minutowy, 13. Tam zalajkujcie czasem jakiś film. Powiem szczerze, to no fajnie się wtedy nagrywa, fajnie się człowiek czuje, jak tak jest jego praca doceniona. Mam nadzieję, że GoPro uda mi się kupić <laughs> na koniec tego roku, jak właśnie po zbiorach posprzedaję wszystko. I wtedy, no bo stare, tak jak mówiłem, w sensie no nie stare, no. Poprzednie GoPro, to którym nagrywałem, uległo zniszczeniu. No i cóż, i dlatego nagrywam telefonem. Fakt, że z telefonu plus taki, że dźwięk jest dużo lepszy. Dobra, to nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Na razie, cześć!